To piwo będzie tematem naszego nagrania. Piwo domowe Cinnamon Oatmeal Stout. Ja do dzisiaj nie wiem, czyje to piwo. Wiozłem je, wiozłem w bagażniku i próbowałem rozkminić po mailach, po wiadomościach na Facebooku, czyje to, ale nie udało się. Co mamy na tej karteczce napisane? Może ktoś swój charakter pisma pozna. Zaraz zdejmę tą karteczkę. A właściwie zdejmij, to... Czekaj. Niebieski kapsel. Ja otwieram. Spróbuję się wkomponować to, co czytasz, no.
Yy, no to nazwę już przeczytałeś. Zasyp pilzneński, płatki owsiane i kara Roma?
Carrara. Ale jest tu cynamonu.
Wychodzi.
Wychodzi, wychodzi, a kiedy wyjdzie, już będzie moje.
Yy, pszeniczny, karafa specjal dwójka i monachijski. Jedyn, a, jedynka jest tu, sorry. Tak?
Monachijski jedynka, to ważne.
No jedynka.
Czyli to jest ten jaśniejszy, najciemniejsza śliwa w piwie.
No. Laski cynamonu, a chmiele to Magnum i F K G? E, E K G?
E K G. Taki brytyjski.
Wygląda jak F.
No tak, E K G. East King Kent Golding.
Dobrze, ekstrakt piętnaście B L G. Chyba piętnaście, tak? Bo to było czternaście.
No, coś było majstrowane, bo szesnaście poprawione na piętnaście.
E, alkohol sześć i I B U trzydzieści pięć.
Alkohol? sześć.
No bo nie chciałam kasznąć.
No to będzie słodko. A jednak kasznęła. Witamy koronawirusa.
Nie rób se jaj.
E, e, czekaj, I B U trzydzieści pięć, cynamon. Zasyp pilzneński, płatki owsiane, K O, ale będzie słodko. Z piętnastu, z piętnastu Belgów będzie sześć procent alkoholu. No, to może być słodko. Piwo domowe.
Ale cynamonu nie ma.
Ja przyjmuję, że to będzie... Jak nie ma? Jak, jak ja by... A co to jest? Przecież to cynamon.
Okej.
Nie ma, jesteś zajęta.
Sorry.
No ja czuję cynamon, y, trochę czuję D M S-u. Y, z tym cynamonem walczy D M S-ik. Kapusta.
No właśnie chciałam powiedzieć, że ja bardziej kapustę.
No, kapusta, no. To jest taka mieszanka przy... Ja, ja to odbieram jako takie piwo świąteczne, co? Ja to woziłem trochę, także tutaj to nie chodzi o to, że autor zrobił złe piwo, tylko że ja woziłem to w bagażniku. Nie pamiętam nawet ile. E, tutaj jest krój pisma. Może ktoś...
Długo woziłeś.
Może ktoś rozpozna. No ostatnio mam z piwem takie właśnie numery, że no nie mam jakiegoś takiego parcia na piwo.
Ten, kto rozpozna swoje pismo, to dawać czadu. O, pani Ania śpiewa w telewizji. Nie możemy zrobić głośniej, bo YouTube wyśle, wytnie nam to nagranie. Ale lubię tę piosenkę. Coś tam nie wygra ze mną, nie? To jest, nie? Tu, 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 tu. Widzowie, nie lekceważ widzów.
Tak, no. Gadasz w telewizor, no, o telewizorze, to patrzę. Byłam na tym filmie w kinie.
Ja patrzę, czy ona się zmieniła, bo w, w tym samym hotelu spaliśmy, ale widzę, że...
No, to ciekawe, co mówisz. Mów dalej.
Hotelu, nie pokoju. Eee, I co o tym piwie powiemy? To jest w stylu oatmeal stout, czyli powinna być jakaś tam paloność, delikatna paloność. Eee, no płatki owsiane, owies, oatmeal, czyli powinno być gładkie. Zasadniczo. No i cynamon powinien być. Ja cynamon czuję, aczkolwiek ja tutaj czuję taką przypra- przy, e, mieszankę. I, i może być tak trochę kolendry, trochę cynamonu, trochę... No jest przyprawowość pieprzu.
Bardziej mieszankę jak cynamon. Ja uwielbiam cynamon i gwarantuję, że cynamon to ja bym...
To nie, nie czujesz cynamonu? Jak mówię, że nie, to nie. Na siłę próbowałem wmówić, nie wyszło.
Bardziej korzenne takie, ale nie cynamon.
A właśnie, to jest taka mieszanka korzenna, nie?
No.
Gałka muszkatołowa.
No, takie bardziej, bo to...
Ale w tej mieszance też jest cynamon.
No dobrze, ale ja mało... Cyn... Mi byś tu nasypał cynamonu i by wtedy może było git, nie?
No właśnie, bo z tobą to jest taki ból.
Ja lubię cynamon, no co poradzę.
Gorzkie? Kwaskowate? Nie wiem, ile tę butelkę woziłem, ale przypuszczam, że jeżeli to jest piwo świąteczne, to woziłem ją od grudnia. Mamy marzec. Środek epidemii <laughs> koronawirusa, czy tam jakoś nazywa. Więc trochę wożona. Piany nie ma. No jest to jakaś oznaka chyba jednak skażenia, nie?
Nie ma.
Pijalne.
Nie no.
Znaczy ja to tej kapuście tak po prostu są nuty, nuty kapuściane.
Nie no są, ale nie to, że tam sama kapucha, no bez przesady.
Ale to nie jest tak, że... Nie, nie, to nie jest kapucha w płynie. Są takie oznaki jakieś takie dziwne. Ehm, kolor.
Jest bardzo przyprawowe. Yy.
Ciemnobrązowy, co?
Bardzo ciemno, brązowy.
No, bardzo ciemno. Znaczy te szkła nie są do tego, żeby oceniać kolor, załóżmy, bo gdyby to było takie przewężenie, to ten kolor... Nie wylej na mnie.
No patrzę.
To ten, to jakby było przewężenie, to by ten kolor inaczej, a tu wiesz, taki szklanie to jest, to wygląda na piwo takie opalizujące i takie czarno-brązowe, ciemnobrązowe. O, no jest brąz taki, nie? I jest mętne, nie?
No jest.
Dobra, ale to mów, bo ja tak się ten, zagadałem, czyli jest bardzo mocno przyprawowe, jo?
Jo.
Jo!
Trącasz wioską.
Kuśnij nie wrzec. Kaszubi zrozumią.
No, takie mocno to nie jest mój...
Ale to jest, patrz, bo przed chwilą piliśmy, bo teraz to jest takie lekkie zamieszanie, ale przed chwilą piliśmy piwo z browarni gdańskiej, piwo marcowe Dymion. Tam było dwanaście i pół i ono było dużo gęstsze, a to jest piętnastka.
Nie.
To nie jest takie gęste, nie?
Nie. Tamto jak się wypiło, to było takie olej.
Ale to też źle w pewnym sensie. Natomiast tu mamy piętnastkę. W życiu bym nie powiedział, że to jest piętnastka.
To jest bardzo wytrawne. Pomo- tak.
A jak ja delikatną kawę czuję na końcu.
Tak, ale ja nie wiem, jak to opisać.
A czujesz taką kawę, ale taką bardziej neskę niż taką parzoną.
Na taką za mocną kawę, o.
Mhm. To jak mój tata.
Bo mocna kawa jest gorzka.
Jak mu zrobię kawę w ekspresie, mówi, o, ale mocne, nie, nie, nie.
Mocna kawa jest dla mnie gorzka, w sensie.
To tu masz tak, mamy efekt takiej mocnej, mocnej kawy.
No.
Co z I B U? I B U trzydzieści pięć na poziomie takim podwyższonym pilsa, jak ja to określam.
No.
Nie czuć praktycznie. Ehm, Magnum E K G. No E K G, po, po E K G spodziewałbym się czegoś większego, czegoś lepszego. Magnum, e, no to taki sobie chmiel. Magnat jeszcze gorszy. Magnum, okej, czemu nie, ale no. Jednak po E K G to bym czegoś innego oczekiwał. Może bym to Magnum na E K G Fagels coś takiego zrobił. Pilgrim może. Karafa Special dwójka, czyli bezłuskowy ciemny słód do zaciemnienia i to widać, że piwo jest ciemne. Cara Roma, ja tego słodu tak nie czuję. To jest, to jest zarąbisty słód od Weyermanna, on daje taką dużo melanoidyn, do koźlaka świetny, taki skórkę od chleba białego. Tak za bardzo nie czuję. Płatki owsiane, no niby pewnie ekstrakt podniosły, ale tej, tej takiej gładkości chyba nie nadały, nie? To zgazowanie jest trochę za ostre, nie? Pilzneński, e, dobra, pszeniczny. No to pewnie zmętnienie to, tutaj to pochodzi od pszenicznego. Monachijski jedynka. No nie ma żadnych estrów takich śliwek wędzonych, jakby chyba nie czuję, nie?
Nie, bardziej przyprawy wywalają.
Laska, laski cynamonu, a widzisz, bo on był w laskach. Czyli tu nie ma mieszanki, to jest, to jest, to, ale to nie czuć, nie?
No tak, ale czuć jakby była taka... Jezu, no takie korzenne przyprawy, ale no... Dla mnie cynamon jakoś nie poraża mnie, no.
No widzisz, bo tutaj pewnie chłopak chciał, wiesz, to kraftowo wyjść, nie starty i tak dalej, laski, ale
Coś go zabiło. Nie no, coś, coś zabiło ten cynamon. Nie wiem co.
tak? No jest lekka kapu-, kap-, kapustka, takie ona, taka, taka, nie?
Młoda kapusta.
Młoda kapusta. <clears throat> Trochę czuć, więc może to przykryło ten cynamon. Ogólnie Piłbym, yy, piłbym to z małymi poprawkami, tak mi się wydaje, co? A może ja dużo mówię.
Znaczy, ty lubisz takie piwa, ja nie przepadam, bo dla mnie e, <coughs> ja czuję na bokach języka takie
Popielniczkę, coś takie...
e, nie, takie
Taniny od wina?
no coś z tej serii, no, takie, taką goryczkę za dużo, tak, no za bardzo.
Ściąganie? Za duża goryczka? trzydzieści pięć.
Na, jed, na boku, no może paloność, ale tak mi to nie, ja nie lubię.
Paloność może. A, znaczy Basia jest na nie. Ja jestem na taka, więc jest...
Bo generalnie ja stoutów nie lubię, więc dla mnie tam mną się nie sugerować, nie?
Ale zaraz, a rzeka pełna mleka?
No to jest wyjątek mały, taki jeden, jedyny, no.
Browarze Łąkomin stanowisz u Barbary wyjątek, jeden jedyny.
Tak. No innego nie piję, bo nie lubię.
Nie, no jest jeszcze Kara Mustafy, jest dobre z browaru Kazimierz. Też jakoś pijesz takie stouty.
No tak.
No.
Mam swoich wybrańców.
No i, to, i chyba o to chodzi. Po prostu nie zapłacił. Nie zapłacił i nie wyszło.
Ale mi nikt nie płacił.
Eee, no tak, ja lubię takie piwa, więc okej, z zaznaczeniem, żeby nie było tej małej kapustki, ale jest od razu wyjaśnienie takie, że ja tą butelkę wożę i wożę.
Przewoziły się.
Ale no właśnie nie była, po pierwsze butelka jest brązowa, po drugie nie była e, eks, eksponowana na promienie słoneczne, więc nie była w cieple.
No i w cieple też nie była. Była w bagażniku.
Jest zimno, więc e, może jednak lekka, ni, lekkie niegotowanie, niedogotowanie albo za szybkie przelanie z tej na tą fermentację, za szybkie butelkowanie. No coś tutaj zaszło. W butelce jest piana tak w ogóle. Nie wiem, na pewno widać. Natomiast w naszych szkłach już nie. I my tą degustację sobie skończymy już poza obiektywem, bo ponad dziesięć minut mówimy, nawet jedenaście i pół. Wobec tego, drogi piwowarze domowy, mam nadzieję, że cię znajdę ten, kto i zaznaczy, oznaczy, to o to chodzi. <laughs> Że przy tym, przy wrzuceniu. No jest remis.
Nie no, dla ciebie jak najbardziej, bo ty...
Nie, niejednogłośny, niejednogłośny werdykt, nie zapłacone, więc Basia od razu na nie. Ja jestem bardziej miętki. E, wobec tego wasze zdrowie w tych złych, tych złych czasach i życzymy wam tego, żebyście nie wychodzili z domu, robili piwa.
Jak ty mnie oceniasz? I myjcie ręce.
Myjcie ręce, myjcie twarze i inne rzeczy.
Weź ty.
<laughs> I róbcie piwo w domu. I w ogóle siedźcie w domu, nie wychodźcie z domu. Tak będzie najlepiej i najzdrowiej. Wasze zdrowie. A jednak pijesz, patrz. Ale jest przyprawowość, nie? Bardzo mocna, aż dziwne.
No. Ale cynamonu
Aż dziwne, żeby sama laska cynamonu taką przyprawowość wniosła. Ja jednak, jednak sądzimy, że tutaj została jeszcze coś dosypane, co? Ja myślę, że mieszanka świąteczna, bo czuję trochę takich właśnie przy, yy...
gałką jedzie.
no, no właśnie, no.
Ja tam się nie znam, ale...
Nie, ale ewidentnie czuć właśnie przyprawy świąteczne, taka mieszankę przypraw y, korzennych.
Ale...
Tak.
No.
Aż ty, aż ty. Mm. Ale na plus sześć procent alku nie czuć.
No nie.
I wcale nie jest takie słodkie, jak mówiłem, że będzie słodko, nie?
Alkohol nie wychodzi. Nie.
Takie raczej jest wytrawne, także...
No raczej wcale nie jest słodkie.
Więc wyciągamy.
To tamto dymione było bardziej słodkie.
No to pozytywne rzeczy jednak da się wyciągnąć z każdej butelki.
Gumka mi pękła.
Gumka pękła. To będzie już katastrofa. Nie, to ja już idę. Dobranoc.